Machos, órale vieja.
Zobacz tu, zobacz mała, jaki jestem cool, taki tłum, ale widzę, że ty patrzysz tu, bo ja mam to coś i tego dość dla ciebie też. Ja jestem macho, wszystkie wiedzą to i każda na to przecież pójdzie, bo prawdziwych mężczyzn nie ma dzisiaj oprócz mnie. Brylanty na lśni z tyłu wisi lok, ty zobaczysz to, gdy masz dobry wzrok, wąsik i sygnety też dla ciebie. Zobacz, ruszam cię, chociaż jestem leń, ja i tak to wiem, że zdobędę cię, bo tej nocy ze mną będzie ci jak w niebie, jak w niebie! Ja jestem najpierw słodki niczym miód, gdy zechcę, jestem chłodny niby lód. Spojrzeniem jednym mogę uwieść cię i nie wiesz, czy to jawa jest, czy sen. Ja jestem macho i nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho i nie kobiety mi wybaczą.
Będziecie mieli okazję wykazać swoją męskość. Proszę bardzo. Tego się nie połyka, tego się nie zakłada. To trzeba nadmuchać jak najszybciej, aż do pęknięcia.
Ale myśmy dmuchali ten balon.
To już był tylko trening, teraz trzeba się wykazać. Nie trzeba przebijać, bo będzie dyskwalifikacja. Wiecie, o co chodzi?
Ale teraz
Nagroda niespodzianka. A tata młodzież jest teraz przekupna, nie? Nie wystąpi, jak nie będzie nagrody. Człowieku, nagrodą jest to, że jesteś na weselu i możesz się wykazać odwagą. A do tego przystojne chłopaki są, także. No to co? Nie gadamy, tylko dmuchamy, tak? Trzy, cztery start. Człowieku.
Nie płaczą, jestem macho. Nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho.
Do jednego ciąga na Proszę bardzo.
Nie kobiety mi wybaczą. Nie płaczą, jestem macho.
Drugi pana czas. To nie jest tak.
Nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho. Nie kobiety mi wybaczą. Nie płaczą, jestem macho.
No okazało się, że duży jest i płuca ma dobre, aczkolwiek tak powiedziałbym, że chudy trochę, nie? To gratuluję, gratuluję zwycięstwa. I teraz powiem, nie wiem, czy pan podpisuje, czy ta nagroda będzie taniec z paną młodą przy wybranej muzyce i piosence.
Ja jestem macho. Ja jestem macho.
Nie chcę nagrody takiej, Boże.
Macho.
Nie, to nie łaski bez. Nie będzie nagrody. Z tym, że teraz nie, teraz taniec należy do pana młodego.